Sama forma zadania tego pytania diagnozuje niejako problem. Z całą pewnością promowanie antywartości czy wartości śmierci, a nie życia jest problemem, który wpływa na wymiar demograficzny państwa polskiego. Dlatego trzeba wrócić do wspierania polskich rodzin i do tych wartości, które zachęcają Polaków do tego, aby swoje rodziny zakładali i o swoje rodziny dbali. Z poszanowaniem oczywiście dla tych, którzy dokonują innych wyborów. Rzeczywiście problem demografii państwa polskiego jest bardzo ważny, ale nie wiem, czy państwo sobie zdajecie sprawę z tego, jak ważny jest na polskiej prowincji, w małych i w średnich miastach, a rząd Platformy Obywatelskiej chciał zamknąć ponad sto oddziałów położniczo-ginekologicznych i tylko opór społeczny sprawił, że to się nie stało. W moim programie będzie duży projekt Powrót do domu Polska, skierowany do całej Polonii na całym świecie i zwolnienia P I T dla rodziców dwójki i więcej dzieci.